Cześć, ja się nazywam Oleg Levchenkov, jestem masażystą w prywatnym centrum fizjoterapii i osteopatii Fizjomed. I ostatnio opowiedziałem Wam o masażu klasycznym i sportowym. Dzisiaj opowiem Wam o masażu limfatycznym. Postaram się dokładnie wytłumaczyć, co to jest układ limfatyczny, jaką rolę odgrywa w naszym życiu i jaką korzyść niesie masaż limfatyczny. Za każdą funkcję w naszym organizmie odpowiedzialny jest inny układ. Na przykład, kiedy wychodzimy z wanny, potrzebny jest twardy szkielet, który stabilizuje nasze ciało i utrzymuje go w pionie. Za oddychanie, utrzymywanie kształtu ciała i poruszanie się odpowiada układ mięśniowy. Układ krwionośny, który dostarcza krew i tlen oraz wszystkie substancje odżywcze do komórek w naszym organizmie. Układ pokarmowy, który trawi pokarm i również zabezpiecza ciało składnikami odżywczymi. Układ oddechowy między innymi odpowiada za wymianę gazową. Układ limfatyczny natomiast jest zupełnie inną historią. Towarzyszy on wszystkim wymienionym układom. Układ limfatyczny otacza całe ciało, od niego zależy nasze zdrowie i to, jak się czujemy. Jeżeli układ limfatyczny zostanie zakłócony, wszystkie inne systemy będą działać gorzej. Układ limfatyczny jest ściśle powiązany z układem krążenia krwi. Najpierw krew przepływa przez duże tętnice, a następnie rozchodzi się w sieć naczyń krwionośnych. Pozostawiając czerwone krwinki wewnątrz naczyń krwionośnych, przez ścianki wydostaje się płyn limfatyczny. Podróżując między komórkami, płyn limfatyczny dostarcza im składniki odżywcze i zabiera produkty rozpadu. W ten sposób płyn limfatyczny po usunięciu zbędnych substancji w postaci toksyn, wirusów i szkodliwych bakterii zamienia się w chłonkę i trafia do naczyń limfatycznych, które kierują ją do węzłów chłonnych. Innymi słowami, układ limfatyczny działa jak wewnętrzna kanalizacja. Wszystkie niepotrzebne i szkodliwe substancje są przekierowane do układu limfatycznego. Na przykład wyobraźcie sobie sytuację, w której przez dwa lub trzy tygodnie nie usuwamy nieczystości z domu. To mogą być naczynia lub śmieci. A teraz wyobraźcie sobie, że organizm przez lata nie potrafi samodzielnie usuwać nieczystości. Jeżeli układ limfatyczny z jakiegoś powodu przestaje działać prawidłowo, zaczyna to prowadzić do rozwijania się chorób. Jak zrozumieć, że twój układ limfatyczny nie działa prawidłowo? Jeżeli czujesz się ospały, męczy ciebie bezsenność i złe samopoczucie, odczuwasz wzmożone zmęczenie, obrzęki i worki pod oczami, dłonie i stopy puchną nie tylko po dłuższych spacerach, ale także przy długotrwałej pozycji siedzącej i leżącej, zauważasz u siebie objawy apatii, lenistwa, masz słabą odporność, niestabilny stan psychoemocjonalny. Pojawia się zmiany skórne, jak trądzik, brodawczaki, plamy starcze.
Wspomniane symptomy mogą świadczyć o nieprawidłowym funkcjonowaniu układu limfatycznego. W jaki sposób można poprawić jego działanie? Układ limfatyczny oczyszcza się podczas ruchu i oddechu. Dobrą, pasywną metodą na rozwiązanie problemów zastoju limfatycznego jest masaż drenażem limfatycznym. Pod wpływem drenażu limfatycznego dochodzi do pobudzenia pracy limfy, przyspieszenia metabolizmu w komórkach, a wraz z nadmiarem płynu usuwane są toksyny. Podczas zabiegu masażysta wykonuje powolne i płynne ruchy wzdłuż przepływu limfy w kierunku węzłów chłonnych. Masaż wykonywany jest na całym ciele. Lekką, pompującą techniką, na przemian z głaskaniem i wyciskaniem masażysta wykonuje masaż od kolan do pachwiny, od brzucha do miednicy. Następnie od dłoni do ramion i od szyi do klatki piersiowej. Jest to masaż przyjemny i działa relaksacyjnie. Często zdarza się, że pacjenci zasypiają podczas masażu. Już po pierwszej sesji masażu pacjent odczuwa lekkość w ciele, poprawa nastroju, znika zmęczenie, skóra staje się gładka, elastyczna i zdrowa. Praca z układem limfatycznym wymaga regularności. Jeżeli chcesz osiągnąć dobry efekt i dokładnie oczyścić swój organizm, musisz wielokrotnie powtarzać zabiegi masażu drenażem limfatycznym. Wskazane jest od sześciu do dwunastu masaży wykonywanych dwa trzy razy w tygodniu. Wskazaniem do masażu limfatycznego jest przede wszystkim potrzeba usprawnienia odpływu limfy i likwidacja obrzęku. Dodatkowo masaż drenażem limfatycznym jako element leczenia i późniejszej regeneracji jest korzystny w przypadkach likwidacji celulitu spowodowanego naruszeniem struktury tkanek, utraty wagi, zwiększenia odporności, pozbycia się przeciążenia, regularnych bólów głowy, normalizacja snu. Masaż limfatyczny również będzie przydatny kilka tygodni po porodzie. Jego właściwości wspomogą osłabiony organizm. Jak i każdy masaż, tak i ten ma swoje przeciwwskazania. Masaż drenażem limfatycznym nie jest zalecany osobom z różnymi chorobami skóry, chorobami układu krążenia, chorobami węzłów chłonnych. Obecność nowotworów złośliwych, choroby zakaźne, cukrzyca też występują jako przeciwwskazania. Masaż limfatyczny jest wykonywany na całe ciało lub na poszczególne partie, w których są widoczne obrzęki. Jeżeli Państwo macie wątpliwości co do takiej formy masażu, warto się skonsultować z fizjoterapeutą, lekarzem lub samym masażystą. W następnym odcinku opowiem Państwu o masażu segmentarnym. Do zobaczenia!